Arkham.
Well, doesn't it excite you? The Temen-Negru has revived. The Great One, who once ruled this earth as the medium between the human world and the demon world. Isn't it a magnificent view? The greatest minds of their time, those who revered evil, constructed this glorious edifice. Now, after 2 millenniums of confinement, it can at last fulfill the purpose for which it was intended.
That's none of my concern. Did he have it?
Of course, he's taking good care of it. After all, it is the only memento left from the mother you both lost.
But he has no idea of its true power.
I found it.
Tak więc witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Devil May Cry 3. A nie jest to dokładnie kontynuacja tego, co zaczęło się w ostatnim odcinku, ponieważ trochę już sobie pograłem, ale okazało się, że przechodzenie bossa, który zaraz, znaczy, który nie zaraz, ale jakoś niedługo tutaj będzie, jest dla mnie niewykonalne na średnim poziomie trudności, także na razie gramy na średnim, potem zmienimy sobie przed bossem na łatwy. Serio próbowałem go już rozwalić chyba 7 albo 8 razy, nie wiem, czego to jest kwestia, pewnie po prostu braku skilla, ale nie chce mi się męczyć, ponieważ nie ma czegoś takiego tutaj jak save'y.
<clears throat> Nie ma tutaj czegoś takiego jak save'y, które by dokładnie umożliwiły graczowi wystartowanie od określonego miejsca w grze. Tak jakby save'y pozwalają rozpocząć daną misję od nowa, ale nie jest to tak jakby aż tak przydatne. Ale co jeszcze? Udało mi się podłączyć pada jakimś cudem. Jest to co prawda trochę wyjście trochę na odwal się, ponieważ polega ono na tym, że mój komputer jest wykrywany jako pad od Xboxa. No i jest takie fajne narzędzie, nazywa się MotionJoy i właśnie ono umożliwia takie coś. Co jeszcze? Tak, z tego co powiedziałem, pograłem sobie chwilę już wcześniej. I wygląda tak, że mam ulepszone w tym momencie moje pistolety na poziom trzeci, czyli na poziom maksymalny. Grałem w sumie już w tą grę, łącznie z tym co grałem z wami, to grałem już około godziny. Muszę trochę ściszyć muzykę. No i nic, i idziemy dalej. I po prostu potem, mam nadzieję, że tym razem już na łatwym mi się uda przejść tego bossa. Sorry za spoiler, ale no po prostu czuję się... Normalnie tutaj w tym miejscu byłaby broń, która wygląda... Chwila. O, właśnie tak. Jest taki po prostu shotgun, ale ja w sumie wolę te pistolety. Są takie bardziej, bo ja wiem, wydają mi się po prostu bardziej kozackie, fajnie, po prostu fajnie się nimi strzela, jest fajniejszy efekt podczas ich używania. Minus podczas używania takiego kontrolera do PlayStation 3 jest taki, że niektóre klawisze nie, tak jakby nie są przypisywane do jakby kontrolera Xboxowego i z tego powodu trochę mi brakuje klawiszy, ale no nie wiem, jest w sumie ok. Mam zmapowane w tym momencie cztery główne przyciski, cztery główne przyciski. Do tego mam też zmapowane jeszcze... Boże, co ja mam zmapowane? Triggery, które pozwalają mi sfokusować przeciwnika. I mam jeszcze zmapowany drugi trigger, który pozwala mi się przełączać między przełączeniem, czyli mamy tutaj jednego, ale przełączamy się na drugiego. Jest to bardzo naprawdę wygodne podczas starcia i nie mam pojęcia, jak można grać w tą grę, nie posiadając tych dwóch klawiszy. Dlatego też uważam, że gra w Devil May Cry na klawiaturze nie ma większego sensu. Aha. Może jakaś sztuczka mała? Nie? No to ma taką opcję, żeby się na tym kiju jakoś okręcić dookoła, ale widzę, że tracę życie, jak próbuję, więc może się powstrzymam.
Dobra. No i mamy mniej więcej sporą część życia. Mamy też w zapasie 3 albo 2 gwiazdki na leczenie. No i miejmy nadzieję, że zaraz nam się uda zrobić to, co byśmy chcieli. Ta klepsydra, albo raczej ten posąg, który tu widzicie, nie mam pojęcia, jak się nazywa w grze, ale w każdym razie umożliwia nam zakup przedmiotów. Tutaj też po lewej na górze jest specjalna misja, która polega na likwidacji, dokładnie tutaj, która polega na likwidacji przeciwników. Gdzieś tutaj to było. Akurat jakoś nie mogę dojrzeć. A nie, to chyba tutaj było. O tak, tutaj, w tym miejscu. Trzeba po prostu kliknąć sobie, tak jakby się wchodziło do lokacji i się jest przeniesionym do sekretnego miejsca. Dobra, i teraz trzeba zmienić poziom na łatwy. Tylko czym? Wow. Właśnie, jak to zmienić? Dobre pytanie. Możliwe, że całą misję trzeba rozegrać na poziomie łatwym. W takim razie wam po prostu może pokażę, w jaki sposób wygląda walka z tym bossem i dlaczego nie mogę mu podołać. A potem zagramy to sobie na łatwym.
Leave now, mortal! The likes of you are forbidden in this land! You who are powerless are not worthy to set foot here!
Wow, I've never seen a talking mutt before. You know, in a dog show, you'd definitely take first place.
You, a mere human, make a mockery of me?
Easy, Fido. How about I take you out for a walk? Come on, puppy. Let's go.
You'll regret this, you worm!
It's showtime.
Come on.
Dobra, w takim razie nie ma co zwlekać. Jak widzicie, on ma na sobie taką jakby lodową zbroję, którą musimy zniszczyć, zanim będziemy zadawali mu obrażenia. Jest to o tyle tak jakby upierdliwe. Jest to o tyle upierdliwe, że po prostu ma jej na sobie serio sporo. Okej, ma rozwaloną teraz zbroję i moglibyśmy tak na logikę sobie podejść i coś mu zrobić. Ale nie wiem, czy jest to najmądrzejsza rzecz do zrobienia. Spróbujmy sobie na początku uniknąć. Tak, w to nie można nawet zdecydowanie wchodzić. To jest jeden z jego nie, czy nie jest jego jeden z mocniejszych ataków. Na szczęście udało się uniknąć tego jednego. Okej, teraz możemy sobie go trochę poobijać. I mimo wszystko nie jest to jednak... Jest tak, jakby w tym momencie... Okej, odskoczmy sobie trochę. Musimy sobie trochę poobijać znowu jego zbroję. Tak, nie jest ciężko sprowadzić go tak jakby do krańcowej ilości życia, ale potem ciężko jest z tym cokolwiek zrobić, że się tak wyrażę. Jakby doprowadza się go do tego, do tych krańcowych, do tych krańcowych jakby wartości życia dość, powiedziałbym nawet, że prosto. Okej, tutaj musimy uniknąć. Powiedziałbym nawet, że dość prosto, a potem zaczyna się po prostu porażka. Nie ma co z nim zrobić. Okej. No i tutaj tak za bardzo nie mam już co z nim zrobić. One też jakby te jakby głowy konkretne różnią się tym, jakie mają na sobie, powiedzmy, oczy, ponieważ one różnią się kolorem oczu. Użyjmy sobie jednej gwiazdki, jak widzicie mamy 3 i mogę się założyć, że i tak nie uda nam się tego wygrać, ponieważ już nie próbowałem nie raz, nie dwa. Co? Jakim cudem to mnie dosięgło? Tak, to zdecydowanie nie w ten sposób trzeba zrobić. Odnowiła mu się ta lodowa zbroja. Teraz też mu nic nie będziemy robić, dopóki jej nie rozwalimy. Aha, minus jest taki. No gdzie? Ja nie mam pojęcia, jaki to ma niby zasięg. W sensie tak jakby kompletnie nie widać, jakby to miało coś zrobić, a robi. No, jak widzicie, standardowo już trochę życia straciliśmy po tej gwiazdce.
Dobra, teraz trzeba się szybko jeszcze podleczyć, ponieważ nie wygląda to najlepiej. Ale mówię wam, jakby doprowadzenie go do takich krańcowych wartości zdrowia jest serio łatwe, natomiast potem, żeby cokolwiek z tym zrobić, to już jest kompletnie inna para kaloszy. Dobra, jeszcze jedna gwiazdka. Ja pewnie robię po prostu teraz jakiś cholerny błąd, nie wiem, powinienem może odczekać chwilę, ale ja nie mam głowy do czegoś takiego. Tak, po prostu uderza sobie tą ręką, nie mam za bardzo co z nim zrobić. Mogę go na upartego tymi pistoletami walić, ale wątpię, czy mi starczy do tego cierpliwości. Zwłaszcza, że ten atak ma jakiś tak cholernie wielki zasięg, że szkoda gadać. Teraz znowu oberwaliśmy. No i teraz tak jakby te ataki stają się już takie, że nie można z nimi nic zrobić. Może po prostu takich unikać. Nie, też nie da rady. No i nic, no i w takim razie to zaraz już będzie koniec. A zatem dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się za chwilę w tym samym miejscu, ale już na poziomie łatwym. A zatem stwierdziłem, że mimo wszystko spróbuję sobie nagrać tego Cerberusa w trybie normalnym. Próbowałem to zrobić parokrotnie i dlatego właśnie nie ma z tego komentarza na żywo. Natomiast wydaje mi się, że walka była naprawdę interesująca, więc zapraszam do oglądania.
You are not human, are you?
Who knows? I'm not even sure myself.
Regardless, you have proved your strength. I acknowledge your ability. Take my soul and go forth. You have my blessing.
Too easy. Are you going to the party? What's the hurry? Didn't you get an invitation? <laughs> This just keeps getting better and better.